Stoimy, fale, fala, przesuwamy się w prawą stronę, razem ze mną. Dwa. W lewo, fale, seksa. Stoimy, chodzimy sobie cały czas, rytm muzyki. Rączka, wiecie? Así, así. Robimy to samo co ja. Sexy. Sexy. Uwaga, teraz nogi, a teraz nogi, zobaczcie. Lewa noga. Młynek. Żarówka. Lewa. Brzuszek. A ja bako. A teraz kolanka. Uwaga, i skaczemy. I rączki do góry. Klaszczemy. Proszę Państwa, możecie nam pomóc. Proszę klaskać razem z nami, dobrze? Proszę bardzo, klaszczymy to wszyscy na terenie. Ba. Bomba. Zamba. Brawo, brawo. Popony do góry. Wszyscy machamy poponami. Do nich, do nich machamy, do nich. Rączka, prawa, lewa wyprostowana. W lewo, w prawo idziemy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. W lewo. Brawo, brawo, oczywiście dla dzieci. Mam pytanie, czy chcecie jeszcze jeden taniec, czy pokaz baniek mydlanych? Daję wam wybór. Czy chcecie jeszcze ostatni taniec tu dla tych wszystkich, którzy oglądają was, czy pokaz baniek mydlanych? Czy, czy jeszcze taniec jeden? Taniec jeszcze jeden? Dobrze, będzie taniec! Poczekajcie chwilę, ja zobaczymy, co my tutaj mamy. Słuchajcie, ja dam wam wybór, dobrze? Jestem tu na scenie, dam wam wybór. Powiedzcie mi, na przykład mam takie piosenki. Eee... Czy chcecie piosenkę Disco Polo, czy taką bardziej jagódki, jagódki, czarne jagódki? Ruda na przykład, Ruda czy jak się ona, albo Aleksandra, albo Aleksandra. Ruda czy Aleksandra? Ruda? Chcemy Rudą? Pojedziemy z Rudą. Ruda, Ruda ma, Ruda ma numer dziesięć, dziesięć, słuchajcie, dobrze.
Proszę bardzo, zapraszam do kółeczka. Robimy kółeczko, dobrze? Teraz wszyscy robimy kółko. Tutaj robicie, robimy teraz kółko wszyscy, proszę bardzo. Ale wszyscy kółeczko. Ruda tańczy jak szalona. Ja wam będę pokazywał. Dobra, na razie kółeczko robimy, proszę bardzo. Uwaga, uwaga. Posuniemy troszeczkę. Podnosimy. Proszę bardzo, idziemy sobie w kółeczku, idziemy, idziemy, idziemy. Hop. Ale dołączamy, dołączamy do kółka. Trochę głośniej. I machamy, machamy. Kochani, a dzisiaj dla was bawili. Zapraszam do kółka Magda. Weź do kółka być. Magda, animatorka, wam dzisiaj pomagała, bawiła was, malowała buźki. Brawo dla Magdy.
Tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle.
Bardzo dobrze, dobrze, współpracujemy. Ta tańczy jak szalona. Czy piszy, to jest ona. Rudą pokochałem z rudą. Teraz dołączy Paulina do środeczka. Paulina, animatorka, która też tutaj pomagała, malowała buzię. Jest z nami nawet Elfik, który przebrał się, który bawił. Bardzo dobrze.
Słyszałem jeszcze więcej, ale
I oczywiście Mariusz, który robił zdjęcia.